Na no, oh, mhm. Czemu nasza żona nie jest zainteresowana wszystkim? jeżeli ja nie pamiętam, jest Tu? tu? To jest to liście.

No nie no, no, no Oczywiście bohater wybawca Ja nie wiem Chcemy zadzwonić na jakąś policję Nie wiem bo czeka Norisa To on idzie Brawo Uwaga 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 Damn it! Uh-oh. Fuck! They scared the shit out better check for the O, o. O dobre już myślałam. Nie to? W normalnie już bali, jest lokalizatora. lokalizatorach. tu. O, nie. I ciągle to. Cholerstwo. Idziemy zobaczyć, co my tutaj wykryjemy. Okay, dobra, skaczę. Ciup. Jeleń. Nie, ja czuję, że coś tu... No. Oh yeah. i słyszę zbadaj trochę ile nie o o czy to jest bomba? to chyba nie jest bomba no jest.

Nic. nic, dobra, dobra, nic. O, on też na tym stawał Jest kres Odciski. Czyli kurde, to ktoś ten? nie duch, tylko jakiś faktycznie morderca. Nie to, jak on to zaraz wróci. Oho, to, to to. Tak, to to. this is sick i am going to puke so what's all this about why was it in what fuck what if the soviets sent someone to follow us well there is the fuse

Clearly the locals, new neighbors feel welcome. <laughs> no, no, sielanka chyba się już kończy w tym domu. Ja bym na ich miejsce się spakowała, no, no, gdzie no, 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 pojechać to no, ich dom. Kurde. A no, no, jest no, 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 <laughs> oh, chappie! Oh, Boo! Jesus, woman! You want me to have a heart attack? Cool, uh huh? You <laughs> have <laughs> some patience. Sure, Harry fucking Houdini. Maybe he's never gotten out of that hat. Actually, where did you find it? I read about one of this. <laughs> it's a rabbit. I want it for dinner and stew. Okej, okay, jakiś czas później Wejdź kobieto Ty Daj, ja to skończę to jest satysfakcjonujące takie malowanie ściany. To też zadziwiające, że on. Nie... Musimy uczyć tego wałka. Fajno. Też bym chciała mieć taki. O, o. I co się stało? Nie, no ja muszę dokończyć malowanie ściany, nie teraz przystawiać ci meble, kobietom.

O tak. Wynosi się z kilka... O, kilka dni później, Ciekawe, czy miały odmalowane i już w kółko. Stawaj, rusz się, telefon dzwoni. No co to? Patrzcie, jaki to jest. cóż, no cóż, Czyli sobie już tu mieszkamy. Cholera, gdzie jest ten telefon? Jak się zmieniło, zobaczcie schody, tapeta, ten obraz, tutaj takie coś. No, a auto jak stało, tak stoi w tym samym miejscu. Cudownie. Gdzie jest telefon? Ja się pytam. Well, let's go no, there. Let's go up Well, it's, it's David. Oh, well, he's a good boss. At the moment, he's not flushable, he's not smart. Heh, I don't want to pressure you too much, but I haven't heard from you for a week now. So I thought, if he was killed by bears or wolves, I'd better call him. Because you're stuck in the middle of nowhere, right? <laughs> yeah, I'm stuck. You're <laughs> not the only one. Three quarters of the team were assigned to work on the Russian woodpecker. On top of that, Harold's advantage. Oh. Okay. I'm intercept <clears> the telegram. What happened? I'm alone. Soviets everywhere. Either he went nuts and did something stupid or those Soviets did get him after all. Fuck, o on our soil? They could be anywhere. I don't want to think he's playing both sides. To make it even worse, Bill and Mildred will shut down the project if we don't make a break in the next few weeks. Fuck off give my regards to your wife. I'll call you Użyj maszyny biurze. Gdzie jest moje biuro? Dlaczego? Ciekawe, czy dla wszystkich są już otwarte? myślę... no kurde, a, to jest nasze biuro. Dobra. Ale tego dowiemy się już w następnym odcinku.